Cześć siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Asphalt Street Storm. W dzisiejszym odcinku stuningujemy sobie tą oto maszynę. Tak, Dragsterek także zagłosował, żeby kupić właśnie Porsche dziewięćset jedenaście Carrera S. No więc dzisiaj sobie będziemy tuningować. Czekajcie, czekajcie. A Carrera S nie ma czasami tutaj rurek? No nieważne, nie chcę się o tym myśleć. E, tak więc jakby uważam, że hmm, no Dragsterek już napisał tutaj wszystko, co tam trzeba stuningować, znaczy co by chciał tam skustomizować, zmodyfikować, o właśnie. E, no, a tak na ogół to no, zaczynamy, to potem sobie zrobimy jeden wyścig nim. W poprzednim, nie, w poprzednim jeszcze, ba-, nie, w, w, poprze-, w wczorajszym odcinku jednym mówiłem, że to jest ostatni odcinek na kanale. Ale potem wam napisałem, że to nie może być ostatni odcinek na kanale ze względu na to, że po prostu po co miałbym robić ten konkurs, żeby co, żebym kupił auto i go je stuningował tak, jakbym nie chciał, żeby, nie wiem, stuningowane było przez kogoś innego, a potem ja mam tym grać, a i tak tego nie oglądają, to bez sensu by było. Więc to jest, nie jest to ostatni odcinek jeszcze. W tym odcinku właśnie skustomizujemy sobie, zmodyfikujemy i po prostu przygot-, po-, pościgamy się nim, a potem będzie oficjalnie pożegnalny odcinek. Ale, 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 ale. Zauważyłem, że kolejna osoba wpadła na mój kanał i zostawiła mi subskrypcję i za co bardzo serdecznie dziękuję. Czyli się nad mną, nade mną jednym słowem zlitowała i no i po prostu bardzo dziękuję, że ktoś jest taki miły, że się nade mną zlitował, że mi ciężko leci z subami, więc chociaż ten, ta jedna subskrypcja i ten jeden, jedyny aktywny widz dużo, dużo zmieni i może nawet przedłużyć czas mojego nagrywania o kilka miesięcy. Tak więc widzicie, jak ja sobie cenię widzów. Czy jakbym teraz miał milion subskrypcji, to bym powiedział, że będę nagrywać dwa tysiące lat. No, czyli do końca życia. Bo dwa tysiące lat nie dożyję. Ale dobra, teraz zajmujemy się kustomizowaniem. Dragsterek pisał tak. Lakier chciał taki chrom żółty. Żartowałem. E, lakier chciał bardzo niewymagająco, bo chciał biały, zwykły lakier. A mi się osobiście bardziej taki żółć podoba. Ale on chciał taki właśnie. Taki lakier. Tego sobie dalej możemy potem zakupić. Ale on chciał bardzo tani lakier, taki niemetalizowany. Spoko, szanuję.
Dekal. Dekalsa on chyba nie chciał żadnego. Ale z tym paseczkiem to wygląda naprawdę ładnie, wam powiem. Albo z tym czarnym. Za to tak. Nie, cofnij. Yy, wiem, że chciał on koła. Ten numer dwa. Czyli te koła. Osobiście mi się one średnio podają, te Porsche, Porszakowe są lepsze. Są takie ze złomu, jakbym to nazwał. No ale takie chciał tak. I chciał niebieskiego underglowa, którego można kupić, więc go kupujemy. I tak prezentuje się Carrera. I tak prezentuje się właśnie Carrera y, Dragsterka. Tak więc sobie nią pogramy. Ale póki co zrobię cięcie. Dobra, już witajcie po przerwie. Teraz sobie zajmiemy się tuningiem. Tutaj tak nie da się tutaj. Coś mieli długo. Trochę kasy się pozbędziemy na tą karierkę. Nie wiem, czy to jest wina internetu, czy... Cholera, bez nitra to my nie pogramy, przyspieszam.
Kanel, dobra. Autko mamy zupgrade'owane troszkę, znaczy póki co to jeszcze dodało tylko jeden, dwa te punkty. Nie, zero, nic nie dodało. Myślę, że Carrera jest ładna, ale szczerze uważam, że w tym standardowym lakierku byłaby jednak ładniejsza. Taka. Taka też ładnie wyglądałaby. Ale tak sobie chciał taką, która mi się też podoba, nie jest brzydka. Taka. Taka, taka by też ładnie wyglądała. Nie, nie, ten chromy są tutaj tak jakieś dojebane, bym powiedział. Przepraszam oczywiście. A te koła to już mi się tak jakoś nie podobają. No ale jak już tak chciał, to już tak było. No cóż, przykro mi, ale ten jeden widz niestety się rozpływa. A my teraz idziemy się pościgać. Przetestujmy, co potrafi nasza Carrera i kończymy ten wyścig. Znaczy o filmik. Nasza Carrerka bardzo ładnie się prezentuje w kołach Porsche. Uważam dalej, żeby się lepiej prezentowała. Kurde nie. O, z nim się pościgamy może. Nie, on jest za lekki. Ta Mazda by musiała być tą Mazdą z renówką bym się pościgał. Nie dość, że jest... A nie, lżejsza jest. Ta Carrera jest dużo cięższa. O, ona strzela. Ta Mazda. A ona jest bardzo lekka, ale ma przyczepność gorsza. Nie, chyba się nie chce ze mną ścigać. Czekaj. Dobra, zaakceptujemy. Może przegra, może nie. Gram bez zakładu, bo jeszcze będzie chciał nam dać jakiś większy zakład. A wolę tam nie bawić się w zakłady. Przegramy to, mam. Co jednak tego nie przegramy? Nasza Carrerka wygrała. A on miał więcej rangi i to tyle.
Teraz się z nim o tysiąc założę. Dziękuję bardzo, ja coś czułem, że on coś takiego będzie chciał. A. Kto się dołączył? Z D-klasy, czyli ten Clio chyba się dołączył. Nie, Mazda jakaś. Co, Mazda sobie jednak poszła, tak? Ja mam się ścigać z tym tłustym głupolem. Kurwa mać. O, Fiesta. Nic mnie to w sumie nie kosztowało, ale... Muszę się tym Porszakiem naszym grać przyzwyczaić, ponieważ on jest taki... Jakby dość, jakby ciężko się nim tak shifty robi i jest taki zrywny bardzo. Też pięćset rangi, więcej rangi. Nie no, tutaj podstawą jest to, że trzeba sobie zupgrade'ować takiego. Spróbuję teraz wygrać z nim, ale bez żadnego betu, ze względu na to, że on chce pink slipy, a ja mu nie dam swojego Porszaka. On pewnie specjalnie udaje, że jest słaby. Wiem, jak to jest, bo sam też tak robię. Udaję, że jestem słaby po to, żeby ktoś inny ze mną chciał grać, a wtedy dopiero jak się założy coś wyższego, to pokazuje, na co mnie stać i on przegrywa. Znaczy też tak kiedyś robiłem. On ma więcej rangi, więc ja się z nim nie będę bawić w pink slipy. Takie autko by mi się w sumie nie przydało. Ja uważam, że te pink slipy są głupie ze względu na to, iż po prostu... Z nim też się nie zakładam, bo z nim na pewno przegram. Po prostu uważam, że te pink slipy są głupie, ze względu na to, że no po prostu kto by chciał stracić auto kosztem czyjegoś. To czyjeś auto to jedyne, co z tym możesz, kurde, zrobić, to to sprzedać. Patrz jak ten, ten drę, ten Chevrolet.
Też miał więcej rangi. Auto w ogóle dobre jest. Dobrze, tak więc na tym skończymy odcinek. Piszcie, czy jeszcze w ogóle chcecie, żebym nagrywał. A nowy widz niech napisze, czy wpadł na mój kanał, bo jestem bardzo ciekawy z powodu Asfalta dziewięć, z powodu... Znaczy nie dziewięć, bo dziewiątki nie nagrywam. Z powodu Asfalta, z powodu Need for Speeda, czy z powodu Minecrafta. Bardzo bym był zadowolony, gdyby tak napisali. Znaczy Need for Speeda nagrywałem. Tak. Teraz nagrywam tylko Minecrafta. I no, czy w ogóle chcecie, żebym jeszcze nagrał? Czy to ma sens, bo dla jednego widza nie będę nagrywał, czy tam dla dwóch. No dla dwóch już, już. Jeszcze, na, na, dla dwóch jeszcze, jeszcze. Tak dla pięciu to byłbym super rad, super po prostu uradowany, gdybym miał pięciu widzów do nagrywania dla nich. Tak jeden, to, to tak. Prawo niech się naprawia. A tymczasem weźmiemy sobie nasze, naszą renówę i też jej zrobimy czerwonego underglowa. Czerwonego. Mamy renówę, mamy czerwonego underglowa. I żegnajcie widzowie, trzymajcie się i cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czy taki będzie? Jeśli będzie, to to będzie odcinek pożegnalny z moim kanałem, tak więc zawsze na pewno macie gwarancję, że będzie. Trzymajcie się i cześć.